Cześć, siemanko, na kolejnym odcinku z Robloxa w trybie y, Noob Simulator. Y, nie, nie nagrywam z tej y, gry odcinków, przepraszam, ale po prostu nie mia, po prostu nie wiedziałem, żeby nagrywać z tej gry. I tak w ogóle dzisiaj jestem z moim kolegą Zeką.
Y, Hej, cześć, witajcie.
I wpadajcie na jego kanał y, z, z dużej litery Z i Eka.
O,
Zeka. I dzisiaj w tym odcinku
z, z dużej i mam tylko... Ej, poczekaj, mogę coś powiedzieć?
no,
Y, y, ten, y, ja mam trzy subskrypcje, więc szukajcie kanału, który ma trzy subskrypcje, a moja tapeta to, to ten, to po prostu z na fioletowym tle. I już.
widzowie, w tym odcinku kupimy Hulka.
Tylko tyle chcę powiedzieć. Kina Hulk. <laughs>
Czekałem na to długo, ale kupimy w tym odcinku Hulka.
Całe, całe swoje życie.
A więc idę na, na moją najlepszą krainę.
Ej, poczekaj, czekaj. Poszedłeś.
No poszedłem na, na moją najlepszą krainę.
A możesz... A jak ty się tepasz?
No normalnie menu i teleport tam jest.
Ja nie mam menu. A menu. Ej, a mógłbyś na chwilę przyjść? Bo chciałem coś...
Zaraz tylko zbieram tego Hulka. I...
A, u-, na moim odcinku zobaczycie, jak dobija... przechodzimy całą gierkę. Ten... Y, oczywiście mądry ja y, nie zaufałem ten okruszkowi i film mi się usunął.
A? Mhm. No, ja mówiłem mu, żeby nie nagrywał tak długo. A on, a co tam, nagram sobie taki długi odcinek, nic, na pewno nie, nie usunie się. A nie uwierzył mi i stracił ten odcinek i teraz będzie, będzie musiał od nowa nagrywać.
No miejsca nie starczyło. No to jutro nagramy z tej gry, a dzisiaj nagramy z innej gry.
Z Slaying Simulator, nie wiem czy znacie, jestem w to O P, ale na jego kanale. A więc wbijajcie na kanał Zeka. Yy,
A, no i ten. I jutro, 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 jutro. Yy, what? A gdzie ja weszłam? Jakieś skiny. Jutro u Okruszka będzie odcinek omawianko, z kim będę, z kim będzie, z kim będziemy jeszcze nagrywać tą gierkę, jeśli się ta osoba zgodzi.
no, na, na jego kanale i nie wiem czy jeszcze na moim. Moim może, ale też nie może.
Oczywiście zapraszam na mój kanał, bo wbijamy, wbijamy zaraz pięć subskrypcji, a na pięć subskrypcji jest nowa, jest seria na kanale, więc zapraszam bardzo.
Widzowie, mamy to.
O, ej, we, weź się, jesteś?
pięćset głów. No.
O, gdzie jesteś? O, poczekaj. Patrz na mnie. Wiesz, że to jest bardzo poważna chwila, więc patrz. Więc nie wygłupiaj się. Nie wygłupiaj się w ogóle. Poczekaj, ej, coś mi... Nie wygłupiaj się w ogóle.
<laughs>
Bardzo poważna chwila.
Jasne, to jest bardzo poważna chwila.
Czy ty masz tego, czy ty masz tego peta lotnika, czy, czy co to?
Ty... Co? Nic nie mam.
<laughs> No to, to widzowie, kupujemy.
Okej, dawaj. Tu się...
Nareszcie. Hulka.
Ej, ja nie mogę tu kupywać.
To nie.
A, tysiąc pięćset potrzebuję. Ten Strange'a, żeby tu kupywać.
Chcesz zobaczyć mojego Hulka?
No.
I patrzymy.
Albo nie. Albo nie. Y, <laughs> o. Ej, nie chcę ci robić zawodu, ale włosy mogliby ci dodać.
Hulk. Hulk nie ma włosów. Ty jesteś mądry?
Y, Okej, kogoś trzeba do szkoły Avengersów.
Eee, Hulk ma włosy. Ale nie, mogę sobie kupić włosy.
No właśnie!
Mogę, ale ja sobie mogę kupić włosy.
Przecież Hulk nie jest łysy. No to kup.
Ale mam, nie mam, nie, nie mam kasy!
Bej-
Że zapomniał, że Hulk ma to włosy.
Bo jesteś
Całkowicie zapomniałem, dobra. Idziemy go wytestować na, na mapie. I teraz będzie, i teraz mam ten, e, mam przecież ten, ten efekt boom. To teraz zarąbiście. Eee, Hulk jest zarąbisty. Fajnie wygląda. Ja, chcia, ja strasznie go chciałem mieć.
A, y, widzowie, y, widzowie Okruszka, jeśli z- idziecie na mój kanał, przepraszam bardzo, że mam tysiąc Strange'a, że na pierwszym odcinku, no ale no jakby nagrywaliśmy dzisiaj, no i film, jak mówiłem, się usunął.
Mhm. No bo mnie pan Zeka nie posłuchał.
No i jutro będzie... Ej, ale nie, ale nie, ty się też myliłeś, bo myślałeś, że będę miał tyle samo ty, a miałem więcej czasu.
No ale ja pewnie też mam tyle samo, bo ja mam wszystko pousuwane. I przepraszam was widzowie, że takie kliki słyszycie, ale to, nie, to po prostu... Ja mam laptopa i, ma, i mam takiego jakby iPada do niego.
Ej, teraz jestem mięśniak, teraz jestem mięśniak.
Mhm.
Ej, chyba jestem... Nie, nie jestem w twoim wzroście, tak jak byłeś kiedyś. Ej, ale teraz mam muskuły wielkie, klatę mam teraz.
No ale jestem sto razy większy, jestem Hulkiem. Hulk jest zarąbisty.
A wiesz, że ja będę lepszą postać kupywać niż Hulk?
A, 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 a jakim będziesz?
Patrzysz. No będę, okej, no powiem. Będę tym, będę tym szefem i jakby tych baconów.
No ja też będę. No bo też będę na niego, też nie, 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 ale ja będę chyba, ja będę wszystkie skiny po kolei kupował i będę nagrywał.
Ale proszę przyjdźcie na mój kanał szybko, bo będzie, będą su super live'y, kiedy dobijemy pięć subskrypcji. A jeśli dobijemy więcej...
Widzowie! Widzowie! Nie wie, wbijcie na jego kanał i napiszcie mu w komentarzu: Okruszek jest najlepszy.
Mhm. Co? Tak ci będę sponsorować na moich odcinkach, ale będę mówił.
X D!
Co?
Ja mam sześć tysięcy sześćset, nawet nie zauważyłem.
Jestem równo z tym bekonem. No on się nadal mnie boi, zamiast ze mną walczyć.
Jeśli...
Ej, to też, że
I w tym odcinku jeszcze wbiję kolejne. Będę lepiej wyglądał.
Ja inaczej, ja inaczej biję niż wtedy. Sto razy inaczej biję, ja teraz tak o ziemię walę.
Jako ziemię.
No ten, teraz tak o ziemię jak ty walę, bo wtedy miałem inną animację.
Ty walisz tak do góry.
No. Z góry na dół. Teraz walę.
A u mnie z, z dołu na dół, na górę.
Nie, bo po prostu podnosi się rękę, no i wali się.
A no, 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 no.
O to ci pewnie chodzi.
Widzę jakiegoś tam Hulka, który skacze.
Spadłem poza mapę, ja cię kręcę, bo chciałem wejść do wody.
Spróbuję dzisiaj w tym odcinku wbić siedem tysięcy. Jeśli za siedem tysięcy będzie przemiana, to mamy, to jeszcze przemiana będzie.
E, okej. Widzowie, ale widzowie Okruszka, proszę wbijcie na mój kanał, bo bardzo, bardzo, bardzo super będą live'y. Wy, mm, jeśli zostawicie pod tym odcinkiem u, u Okruszka i u mnie, nie, u mnie tak z trzy łapki w górę, a u Okruszka pięć, może być?
No.
To powiem wam, zanim dobijecie te suby, z czego to będzie. Niektórzy mogą wiedzieć, bo już raz mówiłem na moich odcinkach, ale to już dawno temu, dawno.
I...
W ogóle ma...
I, i...
Ale proszę.
A jak myślisz, a ten odcinek, co dzisiaj nagramy z Slaying Simulator, yy, yy, to wrzucisz dzisiaj?
No, wrzucę go dzisiaj, tylko
No to a więc widzowie, jeśli chcecie zobaczyć nowy odcinek Uzeki z Slaying Simulator, no to wbijajcie na jego kanał.
zaraz wracam.
Ja niestety nie dam tego linku do jego kanału, bo, bo sam on nie umie wysłać linku i ja sam nie mogę znaleźć tego jego kanału. Zeka jesteś? Zeka. Zeka. Laga chyba jakiego dostał.
Yy, zaraz wracam.
Okej. Ale nie było przemiany za siedem tysięcy, ale widzowie, patrzcie. Teraz jestem prawdziwym Hulkiem. Teraz będę prawdziwym Hulkiem.
Teraz to będę prawdziwym Hulkiem, widzowie. Skin. Skiny? Trade, startsy, petsy, power, upgrade. Już to zakłada. Emotki, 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 emotki. O, dobra, założyłem chyba? No i widzicie, teraz jestem prawdziwym Hulk. Jestem Hulkiem, widzowie. Widzicie, tu jestem Hulkiem po prostu. Prawdziwym Hulkiem, który ma włosy. <laughs> Oje. Dobra, a to jest koniec tego odcinka. A więc subskrybujcie i łapkujcie. Do następnego.
I lajkuj.
Cześć!